Moim kolejnym gościem jest pan Kazimierz Mamczura, Biuro Bezpieczeństwa i Audytu PKP CARGO. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałem zapytać, kwestia bezpieczeństwa w przewozach towarowych, bardzo poważna. Wiemy o tym, że część towarów przewożonych koleją znika. Jak wyglądają statystyki w PKP CARGO i jakie towary najczęściej giną?
Rzeczywiście, ponieważ przewozimy bardzo wartościowe towary, zarówno paliwa stałe, płynne oraz towary wysoce przetworzone, sprzęt elektroniczny. Ta kwestia bezpieczeństwa jest bardzo ważna i zapewnienie przesyłkom jego odpowiedniego poziomu, więc w PKP CARGO monitorujemy tą sytuację na bieżąco. Mogę powiedzieć, że w ostatnim roku działania, w roku 2014 obniżyliśmy nasze straty ponoszone z tytułu różnego rodzaju ingerencji w te przewożone towary o 32%. Więc
A jakie są statystyki? Ile statystycznie tych towarów jest utraconych w przewozach? To są jakieś promile, procenty? Jak to
nie są to duże ilości, jeśli chodzi o całe mienie przewożone, o cały towar przewożony, natomiast generują nam na tyle pokaźne straty, że nie możemy ich bagatelizować i staramy się na bieżąco analizować sytuację i minimalizować.
minimalizować? Rozumiem. Proszę Państwa, tutaj nieprzypadkowo przed nami stoi to urządzenie, to jest dron. A do czego on będzie służył, to zapytam Pana właśnie, bo to będzie nowość, jeśli chodzi o ochronę przewozów towarów.
Rzeczywiście. Aktualnie PKP CARGO wykorzystuje drony w celu zapewnienia jeszcze lepszego poziomu bezpieczeństwa przewożonych przez nas towarów. Wykorzystywane są bezpośrednio przez zespół operacyjny Biura Bezpieczeństwa i Audytu, który na co dzień zajmuje się właśnie bezpieczeństwem sensu stricto przewożonych przez nas towarów. Zespół operacyjny powstał w roku 2014. Jest to swego rodzaju nowość w spółce przewozowej, która sama stara się mocno pracować na rzecz bezpieczeństwa przewożonych towarów, jednocześnie swoich klientów. Dba o towar swoich klientów. Drony oczywiście będą wykorzystywane, już są wykorzystywane na co dzień do celów obserwacyjnych, monitorujących to, co się dzieje w trakcie przejazdu pociągów z przewożonymi towarami. Najczęściej aktualnie wykorzystywane są na terenie Śląska, gdzie ilość pociągów jest największa. Jednocześnie ilość tych zdarzeń niepożądanych, które generują nam straty, również analogicznie jest tam statystycznie największa.
Jest to statystycznie największa. A czego najwięcej ginie na kolei?
jeśli chodzi o przewozy towarowe?
Rozmawiamy o statystykach, więc statystycznie możemy powiedzieć, że najwięcej przewozimy paliw stałych i automatycznie to jest towar najczęściej kradziony nam z transportów. Wynika to też z tego, że jest towarem chodliwym. Aktualnie na Śląsku nadal paliwa stałe, węgiel, koks zasila nie tylko dużych odbiorców energetycznych, ale również małe kotłownie przydomowe i stąd jest chodliwym towarem. Ilość kradzionego węgla z transportów powoduje, że szczególnie musimy zwrócić na ten towar naszą uwagę i tak też robimy na co dzień.
A
Właśnie przy wykorzystaniu dronów.
może pan zdradzić liczbę, nie wiem, ile takich dronów będzie latało nad pociągami?
O ilości floty nie chciałbym mówić z prostej przyczyny, ponieważ te nasze działania przeszkadzają grupom, które kradną nam przewożony towar i nie chciałbym wskazywać danych, które mogłyby im nieco ułatwić konkurencję z nami.
Rozumiem. A proszę jeszcze powiedzieć, bo na pewno robiliście jakieś symulacje, decydując się na zakup takich dronów. Spodziewacie się, że ta liczba tych kradzieży jeszcze znacząco spadnie po wprowadzeniu tych nowych urządzeń?
Oczywiście od momentu, kiedy powstał projekt wykorzystania dronów na rzecz poprawy bezpieczeństwa, ten cały proces trwał wiele miesięcy. Począwszy od zapoznania się z tematyką dronów, ich możliwości wykorzystania, a następnie wprowadzenie tej fazy już testów. Testy prowadzone były z wieloma producentami, dostawcami, również polskimi, bardzo dobrymi. I ten okres właśnie pozwolił nam na pokazanie, jak skuteczne są drony w monitoringu, w nowoczesnym, mobilnym monitoringu, który my na co dzień wykorzystujemy. I ten okres przekonał nas do tego, aby flota była naszą własną, na co dzień możliwą do wykorzystania, a nie na przykład korzystania tylko z usług. Również wielu firm, które oferują takie możliwości na zasadach usług zewnętrznych, outsourcingu.
A może pan zdradzić koszt tej inwestycji?
To również jest nasza tajemnica handlowa, ale powiem, że koszt zakupu jednego drona waha się od kilkunastu do kilkudziesięciu, kilkuset tysięcy, w zależności od tego, jaki jest ten dron, jaki osprzęt posiada. Musimy też pamiętać, że to nie wszystko, że Aby skutecznie i profesjonalnie, zawodowo wykorzystywać drony, musimy mieć wyszkoloną kadrę tak zwanych operatorów. To również generuje za sobą koszty, czas szkolenia. Szkolenie jest w pełni profesjonalne, a kończy się egzaminem państwowym, wskutek czego operatorzy mają nadane uprawnienia licencjonowanych operatorów. Te szkolenia również są długotrwałe. Dzięki temu nasi operatorzy mogą latać w zasięgu wzroku, jak również poza zasięgiem wzroku. Czyli skuteczność wykorzystania tych dronów znacząco się dzięki temu zwiększa.
Ja chciałem zapytać jeszcze właśnie o ten czynnik ludzki. Pan mówi o operatorach, bo skoro wprowadzacie te nowoczesne maszyny, to chciałem dopytać, czy to nie oznacza na przykład, że te pociągi będzie, nie wiem, mniej osób, które fizycznie będą te pociągi ochraniać, czy to tak nie będzie?
Nie możemy stwierdzić tak kategorycznie, dlatego że przede wszystkim sam operator to nie wszystko. Dodatkowa obsługa, która skupia się w zespole operacyjnym, zabezpiecza teren w różnych miejscach. Operator i dron to jest takie, można powiedzieć, takie zwieńczenie całego systemu, który powstał u nas, zapewniającego bezpieczeństwo naszym transportom.
Dziękuję bardzo. Moim gościem był pan Kazimierz Mamczura, Biuro Bezpieczeństwa i Audytu PKP CARGO.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.
Dziękuję.